Na szlaku kultury.
Ahoj, tutaj Justyna z githagoart. Witam Was na kanale Miasta Ustroń w cyklu Na szlaku Kultury. Święta, święta i po świętach. Teraz z kolei czekamy na Dzień Babci i Dziadka i oczywiście na wiosnę. I mam dzisiaj dla Was super tutorial, który po pierwsze nadaje się jako świetny prezent dla babci i dziadka, a po drugie przywoła nam wiosnę. Mianowicie pokażę Wam, jak zrobić takie kwiaty z foamiranu. Dzisiaj pokażę Wam różyczkę, ale foamiran to taki materiał, z którego możemy zrobić dużo innych bardzo fajnych kwiatów. Pracuje się na nim bardzo przyjemnie, a efekty też są bardzo fajne. I takie kwiaty mogą być w formie bukietu, ale także w formie ozdoby, chociażby jak kolczyki, czy właśnie ozdoba do włosów, albo broszka. Także co? Zaczynamy? Zacznijmy może od tego, czego potrzebujemy. Foamiran to jest taka pianka cieniutka, którą się bardzo fajnie mm, lekko podtapia żelazkiem i można formować z niej płatki do kwiatów. Są różne rodzaje foamiranu, natomiast my dzisiaj będziemy pracować na foamiranie irańskim. E, od razu odpowiem, że najłatwiej kupić go po prostu przez internet, ponieważ takie gąbeczki nie zawsze są dostępne w pasmanteriach. Natomiast taki duży arkusz foamiranu, to jest prawie cały, kosztuje obecnie około dziesięć złotych i tak jak mówię, jest to foamiran irański. Na nim właśnie będziemy pracować. Ja sobie przygotowałam taki różowiutki foamiranek i taką różę zrobię właśnie w kolorze różowym. Potrzebujemy jeszcze żelazko, pistolet z klejem na gorąco, folię aluminiową i jeżeli chcecie, żeby wasz foamiran, właściwie wasz kwiatuszek miał łodyżkę, to potrzebujemy jeszcze drucik. Ja tutaj mam taki drucik biżuteryjny, natomiast drucik florystyczny jak najbardziej też się nada. I jeżeli chcecie, aby wasz kwiat nie był w bukiecie, ani nie był takim pojedynczym kwiatem, to możecie sobie kupić na przykład zapięcie do broszki, albo zapięcie do spinki, czy też bigle do kolczyków. To już zależy od waszej inwencji. I teraz co robimy? Zaczynamy od tego, że wycinamy płatki. Płatki muszą, w zależności od wielkości róży, jak zawsze, muszą mieć różne wielkości. Zaczniemy od takich malutkich.
Na początek wycinam dwa małe kwadraciki i robię z nich kółeczko. Potrzebne są do tego naprawdę bardzo ostre nożyczki. I teraz będziemy wycinać płatki. Robimy takie nacięcia i płatków powinno być pięć. Natomiast powiem Wam szczerze, że jeżeli zrobi się Wam cztery albo sześć, to nic się nie stanie. Jak najbardziej można się w ten sposób też dogadać z foamiranem. Pamiętajcie o tym, że każdy kwiatek wygląda inaczej, każdy płatek róży wygląda inaczej, więc nie musicie się przejmować, że coś musi być dosłownie do jednego milimetra. Wcale nie musi. Robimy, jak widzicie, tutaj takie zaokrąglenia przy naszych nacięciach. Ja sobie robię od razu na dwóch kawałkach, ale możecie robić pojedynczo. I teraz wycinam nieco większy kwadrat. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie sobie najpierw zmierzyć linijką i po prostu wycinać, wycinać tak, żeby, <laughs> żeby było wszystko równe. Ale ja już to robię na oko i właściwie od samego początku, kiedy uczyłam się pracy na foamiranie, też robiłam to na oko. Ważne jest, żebyście pamiętali, że foamiran e, się kurczy pod wpływem temperatury, co jest bardzo istotne, szczególnie kiedy chcecie zrobić duży kwiat, ponieważ wtedy tych warstw będziecie musieli zrobić dużo więcej. I tu muszę niestety odciąć taki kawałek i wycinam jeden ostatni kwadracik, taki największy.
I robię z nim dokładnie to samo. Jeżeli nie macie w domu e, kleju na gorąco, pistoletu z klejem, to możecie użyć e, kleju papierniczego jak najbardziej. E, natomiast od razu powiem, że on nieco dłużej schnie i on nie jest odporny na warunki atmosferyczne, więc gdybyście chcieli na przykład zrobić sobie taką broszkę i gdzieś ją zabrać, powiedzmy wczesną jesienią, e, czy też wiosną i złapie Was deszcz, to jest spora szansa, że ta broszka może się po prostu rozkleić. Ok, ostatni kawałeczek. Najładniejszy mi wyszedł ten ostatni płatek. I teraz uruchamiamy żelazko. I kwestia z żelazkiem jest taka, że wszystko zależy od tego, jakiej jakości macie żelazko. Moje poprzednie żelazko, moje poprzednie żelazko przy jednej kropce e, paliło flanelę. Natomiast e, to żelazko muszę nastawiać praktycznie na trzy kropki, żeby ono się w ogóle rozgrzało. Także musicie sobie najpierw wyczaić, jak to wasze żelazko działa i e, dopiero wtedy będziecie mieli pewność, że dobrze Wam rozgrzeje foamiran. Zaczynajcie zawsze, zawsze od jednej kropki i dopiero potem zwiększajcie e, czułość, właściwie temperaturę. I polega to wszystko na tym, że przykładamy płatek, on odpada, jak już jest odpowiednio nagrzany, składamy go i tak go miętosimy. Możemy go jeszcze trochę tutaj poprzykładać płatkami i miętosimy. To nie wygląda jeszcze za fajnie. Teraz robimy takie brzuszki i tak to powinno wyglądać. Mniej więcej oczywiście. I tak robimy z każdym kółeczkiem. Jeżeli boicie się, że się poparzycie, to możecie użyć szydełko albo coś innego do przyłożenia, tylko tak, żeby samo później odpadło. A, no i uważajcie, żeby się nie poparzyć. Jeżeli chcecie robić taką pracę z dzieckiem, to raczej wy przykładajcie do żelazka rzeczy, a dziecko może sobie tarmosić foamiran i robić płatki. Jeżeli okaże się, że macie za mało płatków albo że któryś Wam się przerwał, bo wierzcie mi, to się na początku dzieje. Na początku trzeba ten materiał tak trochę wyczuć i dopiero kiedy się go wyczuje, to można na nim całkowicie fajnie pracować. Ja jak zaczęłam, zaczynałam z foamiranem, to zmarnowałam go bardzo dużo, bo nie wiedziałam do końca, jak to robić i wymyślałam sobie, natomiast Wam będzie trochę łatwiej, ponieważ Wam pokazuję co i jak.
Ok. I teraz tak, większość kwiatków ma e, płatki. I pokażę Wam, jak zrobić taki płatek. Natomiast jeżeli nie chcecie kupować na początek dwóch rodzajów, e, dwóch kolorów foamiranu, to bez płatków taki kwiatek też może istnieć. Ale powiedzmy sobie szczerze, że z płatkiem wygląda po prostu fajniej. Wycinamy kwadracik większy niż nasz największy płatek. Składamy go na pół i potem znowu na pół i wycinamy listeczek. Tak jak w kwiatach z bibuły. Delikatnie go tutaj możemy naciąć, żeby był taki trochę poszatkowany. I też przykładamy go do żelazka. Moje żelazko właśnie teraz się nagrzało do wyższej temperatury, tak dopiero teraz. I e, widzieliście, że nie chciał e, płatek się oderwać, właśnie dlatego, że ta temperatura jest za wysoka. E, I wtedy trzeba go szybciutko odlepić i zmniejszyć temperaturę na żelazku. Dlatego mówię, to moje żelazko jest trochę dziwaczne, ale już mogę je odłożyć. I teraz e, wyjaśni się, po co nam folia aluminiowa, ponieważ z tej folii aluminiowej będziemy robić środeczek. Składamy ją tak mniej więcej na pół. Bierzemy drucik. Ja Wam tutaj pokażę w wersji z drucikiem, natomiast jeżeli nie chcecie druciku, to po prostu pomijacie tą e, kwestię, ale stwierdziłam, że część z Was może jednak będzie chciała zrobić po prostu bukiecik, także pokazuję z bukietem. I teraz tak, przykładamy drucik, zamykamy go w połowie i zgniatamy, tworząc taką kuleczkę. I teraz ten drucik nam nie wypadnie, bo siedzi w środku, a my będziemy mieli środek naszej róży. Od razu mówię, zanim zaczniecie kleić, to przymierzcie sobie, czy środek nie jest na przykład za duży, bo czasami tak się zdarza. Wszystkie płatki mają przykryć środek, tak żeby nie było widać tej kuleczki. Mój jest w porządku, więc biorę pistolet z klejem na gorąco i na początek daję go tylko troszeczkę z jednej strony I przykładam pierwszy płatek. A teraz daję tutaj na górę dosłownie troszeczkę i go tutaj łączę na górze. Teraz powinniście lepiej widzieć. Pierwszy płatek już jest. I teraz będziemy dodawać kolejne. Klej daję już na płatek. Tylko pamiętajcie, dajemy go naprawdę malutko, bo on też ma wysoką temperaturę i może ten foamiran, foamiran nam troszkę pognieść. Bardziej niż byśmy chcieli. I lepiej doklejać warstwami, niż dać od razu całość i coś tam nam może nie zagrać. Jeżeli gdzieś ten klej Wam się wyleje, to też nic nie szkodzi, bo można go potem po prostu oderwać. Czy też odciąć. Dobra. I tutaj, jako że mam ten jeden płatek trochę większy, to idealnie, bo on mi tutaj całkowicie zakryje to moje sreberko. I został mi ostatni. I ten ostatni przyklejam już tylko na dole, żeby już było widać, że on tak trochę odchodzi. I tutaj mi widać troszkę kleju, więc go tak delikatnie odcinam. No dobra, to mamy pierwszą warstwę. I teraz wkładamy drugą. Jak widzicie, ja się tu przebijam drucikiem. Jeżeli nie macie drucika, no to po prostu przyklejacie dalej. I teraz tu, gdzie kończy Wam się ostatni płatek, będziemy przyklejać kolejny. Ale tym razem, jako że chcemy, żeby róża była rozłożysta, to przyklejamy tylko na dole. Jeżeli chcecie, żeby róża była trochę bardziej zbita, no to wtedy przyklejacie wyżej też i będzie się rozwijać e, po prostu troszeczkę inaczej. Taka będzie bardziej zbita na początku, a rozwinięta na końcu. Ja lubię takie rozwinięte kwiaty, więc zawsze kleję tylko na, na dole. I już wygląda nam róża tak. Już jest fajnie. Teraz bierzemy większe kawałeczki, większe płatki I pamiętajcie, żeby przyklejając wasze płatki starać się robić tak, żeby jeden płatek przechodził tam, gdzie łączą się dwa poprzednie. Wtedy ta róża się tak będzie zakładać na siebie i będzie fajnie wyglądać. Auć. No i właśnie uważajcie na pistolet z klejem, bo można się troszkę poparzyć. Ale myślę, że każdy, kto już miał chociaż troszkę do czynienia z takim pistoletem, to już to wie i wie, jak tego uniknąć. Ja tutaj jak Wam pokazuję, <laughs> to trochę jest mi ciężej się skupić na nieparzeniu. Ale moje palce już są chyba do tego trochę przyzwyczajone. Dlatego też kupiłam sobie taki pistolet, który jest może troszkę gorszy jakościowo, ale się nie rozgrzewa do takich wysokich temperatur. Dobra, pierwszy. Pierwszy większy, to miałam na myśli. I drugi. I widzicie, ona jest coraz bardziej rozłożysta, a dzięki temu, że płatki są coraz większe, to ona się tak ładnie równo układa. Gdybyście mieli płatki tylko jednego rozmiaru, to ona by była taka, że układałyby się te płatki w dół, a nie w górę. A chodzi o to, żeby ona coraz mocniej była coraz bardziej rozłożysta. No i tutaj już w moim przypadku ostatnia warstwa, a potem tylko listeczki. I z listeczkami robimy dokładnie to samo, czyli wbijamy się w środek. Fajnie, nie? I przyklejamy. Tutaj tylko na dole.
No i mamy już nasz kwiatuszek. Usuwamy te wszystkie nieestetyczne żyłki z pistoletu z klejem na gorąco. Jeżeli gdzieś nie da się go usunąć tak ręcznie, to można go troszkę wyciąć nożyczkami. I mamy różyczkę. Moja druga jest taka czerwona. Wygląda to naprawdę pięknie i jeżeli macie ochotę właśnie, to możecie ją przykleić o, do broszki. Ja mam taki, tak, tak, taki półfabrykat do broszek i po prostu przyklejacie. Ja teraz mam akurat drucik, więc y, łatwiej mi było zawinąć. I wtedy mamy taką broszkę. Jest to bardzo łatwe i oczywiście jak z każdą techniką jest tak, że możemy kupić bardzo dużo różnych bajerów do kwiatów z foamiranu, ale w sumie wydaje mi się, że żeby zacząć, wystarczy tak naprawdę foamiran, żelazko e, i pistolet z klejem na gorąco, ewentualnie druciki właśnie, bo też się przydają, i dobre nożyczki. Także niezbyt wiele. Nie wiem, czy mówiłam, ale chyba mówiłam, że taki jeden płat foamiranu kosztuje dziesięć złotych, więc nie jest to jakiś duży koszt, a z takiego jednego płatu możemy zrobić naprawdę bardzo dużo kwiatów. Także zachęcam Was do spróbowania trochę bardziej zaawansowanej techniki, techniki rękodzieła. Wydaje mi się, że może stworzyć bardzo dużo zabawy i przynieść bardzo dużo radości. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następny poniedziałek o godzinie piętnastej. Pozdrawiam Was serdecznie.